Witam Państwa. W tym materiale pokażę, w jaki sposób zwykle edytuje się oczy ludzkie. O co tutaj chodzi? Tutaj pokażę za chwilę, <clears throat> jak pobrać sobie takie zdjęcie. To jest zdjęcie ze strony Wikimedia. Natomiast od początku. To, co odbija się w naszym oku, tutaj na podstawie artykułu, którego odnośnik do niego też zamieszczę pod filmikiem, możemy sobie poczytać o tym, w jaki sposób kształt tego odbicia, który mamy w naszym oku, pozwala zdekonstruować, jakiego rodzaju oświetlenie zostało wykorzystane do wykonania tego zdjęcia. Tutaj przykładowo mamy Beauty Disher, tak, czyli tutaj no, tak są takie kółka świecące, tak. Tutaj mamy oświetlenie Natural Window Light, czyli mamy oświetlenie normalnie od okna, tak jakby byli oświetleni, tak. W każdym bądź razie ten kształt, od, który się odbija w naszym oku, pozwala dowiedzieć się, jakie oświetlenie zostało użyte do jego wykonania. Tutaj jest to zdjęcie powiększone. Tak naprawdę, gdybyśmy się przyjrzeli zdjęciom oczu, no to zawsze gdzieś to odbicie będzie, będzie widoczne. Przyjmuje się nawet, że takie oko bez odbicia, które nie odbija już tego światła, no to jest oko martwe. Tak więc jeżeli z jakiegoś powodu nasze zdjęcie, które wykonamy, byłoby bez takiego odbicia, no to jedną z takich podstawowych rzeczy, czy też to odbicie byłoby zbyt mało widoczne, jest to jedna z podstawowych operacji, które wykonuje się we wszelkiego rodzaju katalogach, czasopismach, reklamach, tam gdzie są zdjęcia modeli. Uwydatnia się, czy uwydatnia się oczy, widok, to, żeby one były jak najładniejsze, bo my jako ludzie zwracamy uwagę najbardziej na oczy, dlatego te oczy powinny być najlepiej jakby odwzorowane, powinny być najostrzejsze na zdjęciu. Także wiele tacy fotoedytorzy wiele czasu poświęcają na to, żeby to oko było jak, jak najładniejsze. No i ja w dzisiejszym odcinku też pokażę kilka takich podstawowych rzeczy, które można sobie wykonać. No i tutaj pokażę właśnie to na przykładzie takiego zdjęcia. Zawsze na początek to, co już pokazywałem, wykonuję sobie kopię tej oryginalnej warstwy i na tym będę dopiero pracował. Pierwszą rzeczą, którą zwykle robi się ze zdjęciami, to jest dodanie warstwy nowej, przezroczystej, no i dodanie OK. No i teraz e, zwykle wykonuje się następującą czynność. Wybiera się pędzel biały i na tej nowej, pustej warstwie Jakimś takim nie za dużym pędzlem zamalowujemy sobie na biało białka. Wiem, że to, co teraz robię, wygląda na fuszerkę, ale za chwilę zobaczymy efekt, jaki to daje. Bo to, co teraz robię, no to można by przyjąć, że to jest taka edycja w stylu malowania w programie Paint. Natomiast programy do edycji grafiki rastrowej, czy też inaczej bitmapowej, dają możliwość tego, że pracując na warstwach, to mam na oddzielnej warstwie. No i teraz najeżdżając myszką tutaj sobie na te tryby, jeżeli wybiorę sobie jakiś inny tryb, tutaj kręcę kółkiem w myszce, to uzyskuje się tutaj e, zwykle e, pokrywanie albo o, miękkie światło. No i teraz oczywiście to jest jeszcze zbyt intensywna zmiana, ale jeżeli sobie tak to zrobimy, to proszę zobaczyć, jaki to daje efekt. Tutaj ja część tych efektów będę jakby w takim zbyt dużym stopniu pokazywał, ale po to, żeby też na tym filmiku z YouTube'a było to widoczne. W każdym bądź razie w ten sposób możemy sobie rozjaśnić oko, białko w oku, stosując właśnie tego typu efekt. Tutaj albo to miękkie światło będziemy używali, albo pokrywanie, chociaż pokrywanie w tym przypadku troszeczkę zbyt intensywnie może tu być, no ale to możemy wtedy zmniejszyć krycie i mamy tego typu efekt. Ja tutaj sobie zrobię jednak to miękkie światło, będzie takie bardziej subtelna ta zmiana. E, oczywiście tutaj mamy możliwość teraz za pomocą gumki albo też za pomocą maski warstwy. To też będę pokazywał za chwilę w innych zastosowaniach, ale ja teraz użyję tutaj gumki. Ustawię sobie tutaj twardość tego pędzla taką dosyć większą. I teraz tutaj ustawiając ten pędzel, hmm, z jakiegoś powodu mi tu nawiasy kwadratowe nie działają. Tu sobie to ustawiam tak, żeby dopasować wielkość tego pędzla do, e, chyba przez to, że nagrywam teraz filmik, to, to nie działa to mm, te skróty klawiszowe, ale normalnie tutaj do y, powiększania wielkości pędzla używa się właśnie y, nawiasów kwadratowych. No i teraz mając kształt dokładnie tego pędzla, tak jak tutaj, y, ja zrobię sobie to w ten sposób, że tutaj dodam y, maskę warstwy białą, ok. No i teraz odwracając kolor, zamalowuję czarnym kolorem Tutaj na tej masce, a gumką, teraz pędzlem zamalowuję się, bo używałem gumki jako narzędzia. Tutaj zamalowuję sobie, tutaj jeszcze ustawię tą twardość na większą, tak żeby tą źrenicę tutaj uwydacz, uwidocznić. No i tak naprawdę no tutaj teraz, jeżeli bym przełączył sobie na, czy zwiększył, zmniejszył krycie, no to taki kształt tutaj mam namalowany pędzlem. Ustawione jest to mniejsze krycie i w ten sposób, i to miękkie światło, ten tryb mieszania. No i w ten sposób możemy właśnie zobaczyć sobie, jak będzie to wyglądało. Tutaj następny krok, który możemy wykonać, ja sobie tą tutaj jeszcze nad tą warstwą utworzę nową warstwę przezroczystą. OK. Teraz na tej warstwie użyję sobie narzędzia stempel. To jest to, co już pokazywałem w poprzednich materiałach, ale tutaj zmniejszę ten pędzel trochę. W ten sposób. No i powiedzmy, wciskam klawisz kontrol. Tutaj, żeby było zaznaczone, to próbkowanie wszystkich warstw, czyli na tej warstwie, którą mam aktywną, ale będę kopiował z tych warstw, które są pod spodem. No i teraz wciskam kontrol, klikam w tym miejscu, no i w tym miejscu sobie to zamalowuję. Stąd, tutaj, stąd, tutaj, stąd można by też sobie to w ten sposób zrobić. Jak to będzie oczywiście twarz cała taka, no to, no to będzie to w ten sposób wyglądało. No i teraz do tego oka, no musielibyśmy się zastanowić, z której strony świata pada światło, ale no, zastosujemy tutaj taką też kolejny, można powiedzieć, taki trik, też dosyć często wykorzystywany w takiej edycji. Może tak, żeby zachować porządek, no to tutaj sobie mm, ponazywam te warstwy. Tutaj sobie piszę białko. No i teraz dodam sobie kolejną warstwę. Hmm, Tutaj można też pisać jej nazwę, warstwa przezroczysta. I to będzie warstwa, którą nazwę sobie łuczki. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi. Wybieram sobie pędzel teraz. <clears throat> Ustawiam taki pędzel w miarę, w miarę twardy. Tutaj może troszeczkę zmniejszę twardość tego, tego pędzla. No i ustawię sobie wielkość tutaj taką praktycznie jak wielkość całego tego oka. Całej źrenicy, przepraszam. Troszeczkę mniejsze, żeby to było. I zaraz wyjaśnię czemu.
Tutaj no można sobie to w ten sposób mniej więcej dopasować. I teraz białym kolorem, białym kolorem, jeszcze tutaj troszkę to powiększę, zamaluję całkowicie to oko. Tutaj cofnę to, bo troszeczkę muszę zwiększyć tą twardość. Jeszcze zależy mi na tym, żeby to było takie bardzo ostre. No to jest błysk światła w naszym oku, więc coś takiego, żeby to było. No i teraz <clears throat> dodam sobie maskę warstwy białą. Tutaj. I teraz na tej białej warstwie czarnym kolorem, powiększając wielkość tego pędzla, zamaluję w ten sposób, utworzę maskę warstwy tego typu. Nawet jeszcze to może być cieńsze takie. No to jest kwestia gustu też tutaj, jak to sobie yy, tutaj od, od, można powiedzieć, artysty zależy bardzo wiele. No i teraz yy, dla tak wykonanej yy, warstwy też zmieniam sobie tryb tutaj na miękkie światło, ewentualnie pokrywanie. Widzimy, że ta zmiana tu jest taka dosyć subtelna. Tutaj jeszcze możemy zmieniać sobie mm, krycie tej warstwy w taki sposób. Tym narzędziem możemy sobie przesunąć tą warstwę. Tutaj tylko musimy mieć aktywne warstwę tą i teraz możemy sobie to przesunąć w ten sposób. Teraz tą warstwę całą ja sobie skopiuję i w narzędziu warstwa mam przekształcenie odbij, tu jest przekształcenie odbij pionowo. I ta warstwa no tutaj się pojawiła w tym miejscu. Teraz możemy sobie znowu wziąć narzędzie do przesuwania i przesunę to sobie tutaj. Tu w zależności od tego, jak to oko byłoby otwarte, no to byłoby to bardziej widoczne lub mniej. Tutaj w tej górnej części będzie to mało widoczne, ale jakby efekt będzie, myślę, zrozumiały. <clears throat> No i teraz jeszcze tutaj do tej warstwy, tutaj e, zmienię sobie nazwę łuczki góra. I na tej masce e, tutaj musimy, ja to na razie zrobię Zwykły ten widok, żeby to było w ten sposób widoczne. Ten tryb mieszania ustawiłem na zwykły. I tutaj sobie to przesunę tak w ten sposób. No i na tej masce warstwy czarnym pędzlem, mniejszym oczywiście, tutaj w tych miejscach, gdzie jakby no nie byłoby tego rozbłysku i tak widać, no bo mamy powiekę, no to musimy sobie to zamalować w ten sposób. Tutaj, tutaj jest cały ten rozbłysk widoczny, więc jest ok. No i tutaj z powrotem zmieniamy sobie tryb na pokrywanie albo mm, miękkie światło. No tutaj jest to bardzo mało widoczne, no ale efekt jest taki. I tutaj już widzimy, ja tą warstwę z samego spodu jedną kopię przeniosę sobie tutaj na, na wierzch. Tak wygląda to oko po wprowadzonych edycjach. Jest, tak wygląda po, po tych zmianach, to ta warstwa jest ukryta. Jak pokażę tą warstwę, no to tak wygląda oryginalne to oko. Tak? Dobra, i teraz dodamy sobie jeszcze jedną warstwę tutaj. <clears throat> No i tutaj sobie damy na przykład soft box. I na tej warstwie, na tej warstwie dodamy sobie ten kształt rozbłysku światła. No i teraz wracając do tego zdjęcia, które tutaj mamy, widzimy, że to zdjęcie może być okrągłe, jakby ten softbox może być taki okrągły, może być taki tutaj ośmiokątny, sześciokątny, różne są, różne są te kształty, więc tak naprawdę nie mamy tutaj żadnego ograniczenia. Możemy sobie, tutaj widzimy, że no zwykle to jest jakieś okno, więc ono będzie kwadratowe. Tak. Tutaj mamy softbox, no bo widzimy, że to jest jakiś taki okrągły kształt. Tutaj widzimy, że ten softbox był umieszczony nad osobą, od góry oświetlał i dlatego to w ten sposób się odbiło. Także no od nas teraz zależy, co my z tym okiem chcemy zrobić i jaki ten kształt chcemy tutaj uzyskać. No i możemy to zrobić na kilka sposobów. Takim najprostszym będzie znowu, żeby nie kombinować tutaj, no można tu tworzyć ścieżki, jakieś tam coś potem robić, no ale tak naprawdę możemy wziąć po prostu biały pędzel. Możemy sobie namarowa-, namalować jakiś, powiedzmy, kształt taki. Tutaj malujemy na tej warstwie, więc nawet jak coś zepsujemy, źle, brzydko coś zrobimy, no to nie ma problemu, prawda? No i teraz ja do tego dodam sobie znowu maskę warstwy.
Widzicie Państwo, że ja bardzo mocno używam tej maski warstwy, ale to naprawdę jest bardzo ważne, no bo jeżeli my teraz czarnym kolorem sobie coś zamalujemy i uznamy, a nie, jednak nie, to inaczej chcemy zrobić, no to po prostu klawiszem X odwracamy i przywrócamy, przywracamy jakby widoczność tej całej warstwy. Znowu X, no i możemy sobie tutaj no, rzeźbić to w ten sposób. Ja zrobię sobie to w ten sposób, że tutaj ten pędzel zrobię większy znacznie. No i powiedzmy teraz czarnym kolorem tutaj na tej masce, tylko sobie ustawię twardość tutaj na sto procent. No i powiedzmy taki jakiś kształt sobie tutaj zrobię tego mojego softboxa. Tak naprawdę, no tak jak mówię, kształty tego oświetlenia mogą być bardzo różne. Jeżeli byśmy chcieli zrobić okno takie, może nawet powiedzieć w stylu kreskówkowym, czyli jakieś po prostu cztery obok siebie kwadraty, no to też taką możliwość mamy. Tutaj, jeżeli uzyskamy jakiś kształt, mo- moglibyśmy się pokusić nawet tutaj o jakieś zdeformowanie tego kształtu, ale o takich rzeczach będę mówił też w innych materiałach, więc tutaj może, może taki ten kształt sobie zrobimy. No i teraz też możemy ten kształt przesunąć sobie tutaj. Aha, teraz przesunąłem maskę. Muszę kliknąć tutaj na tej warstwie i teraz przesuwam tą warstwę. Możemy sobie to przesunąć powiedzmy w to miejsce. Możemy przeskalować to jeszcze. No, różne edycje możemy do tego wprowadzać. E, Tu jeszcze widzę, że w tym miejscu przesu-, jakaś taka kropka też mi się tutaj pojawia. Nie domalowałem w tym miejscu tutaj czegoś. No, dobra. Myślę, że tak to będzie ok. No i teraz jeszcze do tej warstwy tutaj takim trochę bardziej miękkim pędzlem, też czarnym kolorem zamaluję sobie tutaj ta miękkość. Przy takim dużym zdjęciu to tak działa trochę nieintuicyjnie, no ale powiedzmy tutaj, tu gdzie byśmy mieli y, oko, które by nam, y, no powiekę, tak, razem z rzęsami tutaj by nam to, y, to uniemożliwiało odbijanie się. No i teraz znowu tryb, wybieram sobie tutaj y, miękkie światło albo pokrywanie. No tutaj widzimy, że ta, ta różnica jest taka. Warto tutaj sobie poeksperymentować z tymi trybami oświetlenia, no bo jedne będą działały lepiej, jedne gorzej. To jest wykluczenie, to słabo działa. To, to jest połączenie ziarna. Tych trybów mieszania to jest cała masa i akurat tutaj najczęściej będzie się używało yy, Rozjaśnianie jak zadziała? Nie, to jest słabe. Najczęściej będzie się używało tutaj pokrywanie. W niektórych wersjach programu, na przykład w Photoshopie chyba tutaj to będzie screen się nazywało, albo coś w tym stylu. W każdym razie no tutaj mamy takie sekcje wydzielone i co do światła to najczęściej te będą tutaj występowały, no więc możemy tutaj to pokrywanie albo to miękkie światło, myślę, że to tak najlepsze. Chociaż tutaj nie, nie widzimy tego na tej źrenicy, spróbujmy jakieś inne jeszcze mnożenie, nie. Suma. O, suma działa całkiem, całkiem dobrze. Tutaj chodzi o to też, żeby było widoczne część, jakby ten, te kolory, które mamy w tej naszej źrenicy. Tutaj oczywiście możemy sobie, <clears throat> jeżeli uznamy, że, że taka, że no, coś nam tu nie pasuje, no to możemy sobie to przesunąć w inne miejsce. Tutaj na tej masce możemy oczywiście sobie to przemalować znowu i, i no tak, żeby to dopasować. Tutaj umieściłem tak jakby e, źródło światła tego softboxa e, centralnie nad osobą, która, której zdjęcie jest wykonywane. E, Tu próbuję jeszcze rozjaśnianie, nie. Przesiew. Ta suma moim zdaniem działa całkiem dobrze. Twarde światło gorzej. Światło liniowe on też by mogło być. No, może tak to sobie zostawię. No i teraz tą warstwę przesunę pod spód. No i tak wygląda oryginalne oko. Jeżeli to byłaby... Tutaj jeszcze wyłączę sobie te granice warstwy. Tak wyglądałoby oryginalne oko. Tak moglibyśmy zmienić je w taki, w taki sposób. Te linie tutaj, te łuczki, które dodałem, one są po to, żeby uwypuklić to oko, żeby dodać takiego trzeciego wymiaru. Oczywiście no można, jak ze wszystkim, jeśli chodzi o edycję zdjęć, zawsze będą osoby, którym się to podoba, zawsze będą osoby takie, którym się to nie podoba, no ale taki jest niestety biznes. Tak są robione, edytowane są wszystkie zdjęcia. Szczególnie tutaj ta część w kąciku oka jest często wybielana właśnie. No, tak wygląda podstawowa edycja oka. Tutaj na przykładzie powiedzmy takiego zdjęcia też no tak wygląda takie, taka subtelna edycja.
Tak wygląda oryginalne zdjęcie. Tak może wyglądać właśnie dodanie tutaj rozbłysków światła, dodanie tutaj. Akurat na tym zdjęciu nie wybielałem białek oczu, chociaż też byłoby to dosyć szybkie do wykonania. Po prostu dodajemy przezroczystą warstwę. Która to się... Ta, powiedzmy damy sobie tutaj na, na wierzch. Teraz białym kolorem, jakimś takim nie za dużym pędzlem moglibyśmy sobie tutaj to pomalować. Oczywiście no ja tą edycję robię taką bardzo zgrubną, ale jakby efekt, no chodzi o, o pokazanie efektu. No i tutaj możemy sobie to pokrywanie włączyć, ewentualnie y, miękkie światło, tu oczywiście zmniejszyć sobie to krycie, dodać maskę warstwy i teraz odwracając kolory, tu już można zamalować te miejsca, które nie powinny być rozjaśnione. Jeżeli tutaj mamy parę oczu, co jest raczej sytuacją standardową, no to oczywiście musimy sobie tą warstwę potem skopiować i przenieść ją, poprzesuwać w tamto miejsce. <clears throat> Także tutaj no, to jest ten efekt jeszcze rozjaśniania tych oczu, może troszeczkę zbyt intensywny, no więc zmniejszę tutaj to. No i takie mamy porównanie między oryginalnym zdjęciem a tymi zmianami, które można wprowadzić, jeżeli ktoś, ktoś by chciał właśnie popracować nad swoim okiem. Tutaj, tak jak mówię, no ta edycja jest taka bardzo zgrubna. Tutaj widzimy, że, że mało dokładne to jest. No trzeba by się pobawić z tym dosyć mocno, żeby jakby te wszystkie rzęsy tutaj też odwzorować, pozaznaczać to wszystko. Ja pokazuję tylko w tym momencie samo zastosowanie tego efektu, natomiast jak zaznaczać już w taki sposób bardzo też profesjonalny, żeby każdą jedną rzęskę tutaj pokazać, odwzorować, to też będę pokazywał w następnych materiałach. Myślę, że w tym materiale to wszystko. Proszę o komentarze, czy taka tematyka Wam się podoba. Co uważacie w ogóle o takiej edycji? Czy powinno się to edytować, czy nie? Natomiast, no tak jak mówię, większość zdjęć, jeśli nie wszystkie zdjęcia, które się pojawiają w jakichkolwiek katalogach mody, w reklamach kosmetyków i tak dalej, jeżeli byśmy się dokładnie przyjrzeli, no to one mają właśnie tego typu zmiany wprowadzone. Tutaj zademonstrowałem taką podstawową edycję oka ludzkiego, bez całej tej otoczki, bez wygładzania zmarszczek, bez dodawania jakichś cieni, czy make-upów, czy jak to się tam nazywa fachowo.
No, taka, taka drobna zmiana, ale taka, która powoduje duże tak naprawdę zmiany w odbiorze takiego, takiego zdjęcia. Tutaj no, nad tym rozbłyskiem światła, tak jak mówię, trzeba potrenować z tymi trybami tutaj, wybrać sobie jakiś właściwy tryb. Tutaj dlatego tak. To miękkie światło tutaj akurat słabo działa, bo tutaj jest całkowicie czarny kolor i ten tryb dobrze się sprawdza, jeżeli nie mamy całkowitej czerni, bo to tutaj po prostu nie pokrywa to, ale to światło liniowe myślę, że spełnia swoją funkcję. I tak wygląda oryginalne zdjęcie, tak wygląda po retuszu. Proszę spróbować, proszę pobawić się tym. I dziękuję za uwagę. Do widzenia.